Sama pani tutaj działa w tym gospodarstwie?
Tak, sama, praktycznie sama. Krew rozbryzgana jakby za przeproszeniem świniaka zarżnął. Ta krowa miała na imię Michasia, bardzo przywiązana. Potrzebuję pomocy na paszę dla zwierząt, bo jeżeli nie będę miała, no to będę musiała stado zredukować, no bo ja nie wykarmię po prostu.
Jesteśmy w miejscowości Domasłów w powiecie kępińskim, gdzie odwiedzamy gospodarstwo pani Bożeny Dziergwy, w którym przed rokiem doszło do dramatycznego zdarzenia. Podczas wypasu krów na pastwisku jedno ze zwierząt zostało zastrzelone z broni myśliwskiej. Do dzisiaj nie udało się jednak ustalić sprawcy tego zdarzenia. Jest z nami właścicielka gospodarstwa. Pani Bożeno, niech nam pani powie na początku, na jakim areale pani tutaj działa, jak duże stado krów pani utrzymuje.
Ja na areale 15-hektarowym utrzymuję na dzień dzisiejszy 10 krów. To są krowy takie mamki, na bydło opasowe przechodzę.
Od dawna pani prowadzi gospodarstwo?
Ponad 20 lat, konkretnie 27.
Tutaj po rodzicach przejęte?
Tak, po rodzicach przyjąłem gospodarstwo.
Czyli tutaj jest pani zdecydowanie przywiązana do tego gospodarstwa.
Bardzo jestem związana z tym gospodarstwem, aż za mocno.
Od zawsze była tutaj produkcja?
Zawsze była produkcja mleka. Kiedyś odstawiłam do innej mleczarni, przeszłam do następnej, a ze względów takich trochę zdrowotnych zawiesiłam, a teraz przeszłam na mamki i bydło opasowe. Nie? Taka produkcja to wygląda na dzień dzisiejszy. No i zboża, łąki, tak jak Państwo tutaj widzicie. No, w jednym kawałku gospodarstwo jest.
Sama pani tutaj działa w tym gospodarstwie?
Tak, sama, praktycznie sama.
Wszystkie prace polowe też pani wykonuje we własnym zakresie?
Sama. We własnym zakresie oczywiście tam jak jakieś usługi, to tam pomoże zbalować czy coś takiego, nie? A tak jak orki, siewy, takie większość rzeczy to praktycznie sama.
No i jak wygląda teraz opłacalność tego typu produkcji?
Zależy jak na to patrzeć, no. Nie za bardzo to wszystko takie jest, no. Zboże, wiadomo, no żniwa była pszenica po 1500, nawozy drogie, wszystko jest drogie. Pasze teraz w obecnej chwili są bardzo drogie, jak do bydła. Myślałam, że coś w tej sytuacji, która nastąpiła, tamtego roku musiałam pożyczyć jakoś, żeby te stado wykarmić. Liczyłam na to, że się uda znaleźć winnego, jakieś pieniążki będą, no ale widzę, że przy tych cenach będę musiała zredukować stado, bo nie wykarmię ich, no. A znikąd żadnej pomocy nie ma odnośnie tej sytuacji, która u mnie w gospodarstwie nastąpiła.
No właśnie. No właśnie, no to teraz przejdźmy do tego najważniejszego tematu naszej dzisiejszej rozmowy, a mianowicie tego tragicznego zdarzenia, które miało miejsce przed rokiem. Jak to w ogóle się stało? Niech pani opowie od początku, jak wyglądała ta sytuacja, kiedy to się dokładnie stało.
Wie pan co, to będę dużo państwu o tym opowiadać i to jak pamiętam to. Ja usłyszałam gdzieś około wpół do dwunastej, za 25 dwunasta, taki dziwny odgłos jakby, nie wiem, cierpiącego zwierzęcia, czegokolwiek.
Kiedy to było? Niech pani tylko powie.
1 października 2021 roku, czyli rok do tyłu ponad. Wybiegłam na podwórze, mnie to bardzo zmiło, bo moje pieski pobiegły w tą stronę tutaj bardzo hałasować.
Zmyliło mnie pod tym względem, że moje krowy, które się pasły, wszystkie były na podwórzu, spłoszone. Myślałam, że to może jakiś coś atakuje, że któraś wyszła, bo sąsiad też krowy pasie, może się któraś wyrwała. Pozwyganiałam te krowy, psy się uspokoiły. Ja poświeciłam lampką, tam obok tej krowy się pasły jeszcze dwie jałówki, które ryczały w tą stronę się patrzyły, ale ja nikogo nie zauważyłam, nie widziałam ani żeby ktoś szedł, ani żeby jakiś samochód, światła, nic po prostu nie widziałam. Powyganiałam te krowy, kilka razy jeszcze wychodziłam, tutaj bliżej były domu dwa byczki. Podejrzewam, że może tą osobę spłoszyłam, bo do nich odzywam się Ferdek Maciek, ktoś mnie nie znał. Mógł pomyśleć, że nie wiadomo kogo ja wołam. I ja je tak wołam i przez kilka razy w nocy wychodziłam, nie szłam dalej zobaczyć, bo się po prostu bałam, bo to była noc, to co najmniej do drugiej w nocy wychodziłam. I co mogę powiedzieć? No nie mogę ani nikogo oskarżyć, ani cokolwiek, bo mówię, wiatr w polu albo Ducha Świętego, ale jest taki problem, że tej nocy nie było ani wiatru, ani wiatru, ani słychu, nic nie było po prostu, cicho było. Rano
No tutaj musimy powiedzieć, że całe pastwisko jest tutaj jakby wokół gospodarstwa.
wokół gospodarstwo jest 15 prawie hektarowe w jednym kawałku, tu nie ma nigdzie, to jest wokół wszystko.
No tak, i to jest też taka spokojna okolica, że tutaj tak naprawdę żadne samochody nie przejeżdżają.
Spokojne bardzo, bardzo. No i to się stało zdarzenie blisko drogi tak zwanej publicznej. Odległość od sąsiada, nie wiem, z 50-60 metrów od domu, tutaj ja wiem, może około 100 metrów od domu. To przy drodze, no z 5 metrów od drogi takie zdarzenie. No i teraz tak, co powiedzieć tutaj dalej? Rano wychodząc sprawdzać, leży. No to biegnę. No pierwsze człowiek jak zobaczy, że sztuka leży, która mogła się zdąć, coś się stało, no różne przyczyny, ale jak dobiegłam, mam oczywiście, jak będziecie Państwo chcieli, mam zdjęcia w telefonie, zobaczyłam sztukę leżącą, nieżywą, pysk, język na wierzchu, kupa skrzepy krwi z pyska wkoło niej, krew rozbryzgana, jakby za przeproszeniem świniaka zarżnął. Nic miłego. Przybiegłam do domu, dzwonię do pewnego lekarza weterynarii, mówię, taka i taka sprawa, jaka się stała. To mówi, że wilki to raczej nie, kazał mi tam obejrzeć, jak to wygląda, tą sztukę obrócić, obejrzeć.
Czyli pani podejrzewała, że to były wilki na początku.
Podejrzenie było wilków, dlaczego? Bo w powiecie wieruszowskim też były wilki, zaatakowały kilka dni prędzej tam 3 krowy. Słyszałam w telewizji, że wilki ileś tam kilometrów przez noc zrobią. I to mnie właśnie zmyliło. Zmyliło mnie to w ten sposób. No i obejrzeliśmy to, jak to trzeba było, obejrzałam, porobiłam te zdjęcia i tą krowa została przyciągnięta tu pod dom. Trzeba było resztę zwierząt nakarmić i coś z tym zrobić. No i tak po nitce do kłębka zadzwoniłem, później na policję zadzwoniłam. Przyjechała policja.
Zaczęli robić zdjęcia, tam protokół, opisywać wszystko, wszystko. Myśmy potrzebowali dostać lekarza weterynarii. Jeden nie mógł przyjechać, bo tam gdzieś krew pobiera. Do jednegośmy się nie mogli dodzwonić. Jeden tam, no tam już policja rozmawiała, to już nie chciał jechać, to tam, to już nie będę w to wnikać. I teraz tak, wszystko ładnie, pięknie pospisywali, porobili zdjęcia, to co mogło być. No i to była sobota, 2 października 2021 roku. I teraz tak, czekamy do poniedziałku, no bo sobota, niedziela, nic nie zrobimy. I teraz tak, już jest poniedziałek, to już mamy 4 października, jak dobrze pamiętam. I teraz tak, w poniedziałek dzwonię do urzędu gminy, że taka i taka sytuacja nastąpiła. Mówią, że tego takiego zdarzenia jeszcze nigdy w życiu nie mieli, takiego zdarzenia. Dzwonię później, następny telefon jest do Agencji Modernizacji i Restrukturyzacji Rolnictwa. Mówią, przykro nam bardzo, no nic nie pomożemy, bo nie wiemy gdzie się z tym udać, co dalej. Jak spytam się, jak wyrejestrować, no to jako padnięcie, no bo tą sztukę trzeba wyrejestrować. Kolejny telefon jest, utylizację trzeba było zamówić, bo ta firma, która kiedyś odbierała, to ona jeździła tylko wtorki i czwartki na nasz teren. I też zgłaszając, mówiłam, że jest taka i taka sytuacja, że to wahanie odbiór godzin może być, bo zawsze rano by przyjechali to odebrać. Dzwonię do inspektoratu weterynarii powiatowego, zgłaszam, tam gdzieś mi to mówi, że mam dzwonić, tam chyba nawet na maila zdjęcia wysyłam. Tam gdzieś to miałam dzwonić, z internetu poszukałam do Poznania, nie pamiętam już dokładnie gdzie, przekierowali mnie na Kalisz. Tam w Kaliszu mówią, że to oni się tym nie zajmują. Zaś dzwonię później do nadleśnictwa do Sycowa. Dowiaduję się, gdzie mam dzwonić, dzwonię znowu do Poznania, do tego Rdosiu. Tam dostaję numer telefonu, że mam tam zgłosić, że ktoś to przyjedzie obejrzeć, no bo to mówię, wszystko było związane z tymi wilkami po prostu, że to takie zamieszanie było.
Czyli na tym etapie myślała pani jeszcze, że nadal, że to wilki?
No myśmy tak myśleli, bo nie mogliśmy nikogo z lekarzy weterynarii dostać, żeby ktoś stwierdził przyczynę, bo to sekcja zwłok musiała być po prostu zrobiona, żeby ktoś jakąś przyczynę to określił. No i tam dzwonię do tego Poznania, tego Rdosiu, tam się do tego pana nie mogę dodzwonić, bo okazało się, że wtedy miał wolne. Później dzwoniłam tam do takiej pani, do pani dzwoniłam. Ta pani musiała mi tam opisać, zdjęcie wysłać, dopiero dzwoni, że na drugi dzień przyjadą, to czyli był wtorek. W międzyczasie w ten poniedziałek też jeszcze do mnie policja dzwoni. Ja też tą firmę utylizacyjną zaś tam na telefonie z miejscem przekładam, żeby to nie odbierali jeszcze, żeby to jak najpóźniej przekładać wszystko. Przyjechali państwo we wtorek, nie pamiętam, między 9 i 10 godziną, obejrzeli, porobili zdjęcia, spisali protokół, tam dokumenty mam w domu, jeżeli trzeba, to do wglądu mogę pokazać. No i w ten wtorek jeszcze też w międzyczasie, jak ci państwo byli, zadzwonił pan z policji, czy coś wiadomo, ja mówię, tutaj są właśnie państwo i tam rozmawiali, spytał się, czy ten pan z policji, że czy jest to Wilki, a on powiedział, że nie mogą jednoznacznie stwierdzić, nie? I pan z policji mnie się pytał, czy ja kogoś znalazłam z weterynarzy. Ja mówię, wie pan co, ja już jestem bezsilna, wy jako państwo, jako władza, może inspektorat weterynarii ściągcie albo kogoś, to przyjechali dwóch panów z inspektorów weterynarii, no i zrobili tą sekcję zwłok, rozcięli, no i w środku był nabój w tej szczęce, nie? Tam
Wtedy okazało się, że to było z broni palnej.
policja zabrała to na badania te balistyczne, czy jak to nam się fachowo mówi, ten pocisk. Po tej sekcji zwłok to wycięli, tam była kupa krwi, szczęka tak rozszarpana szczęka, bo jakby to tętnicą, jakby się patrzeć od krówki z głowy z przodu, to z lewej strony weszło, z prawej strony tą szczękę, że ona się tam zadławiła, tą krwią się zachłysła, to był bardzo niemiły widok. No i na tym się całe procedury zakończyły, można, że tak, jak pamiętam powiedzieć. Zabrali, później ta utylizacja zabrała, no i w międzyczasie tam się kontaktowałam z policją, tam pytałam się jak na jakim etapie, no i dopiero początkiem października tego roku dostałam pismo o umorzeniu postępowania, bo nie znalazli winnego. Pisze, że tam jest z broni myśliwskiej, zresztą tam całe dokumenty mogę państwu przekazać w domu, że z broni myśliwskiej, no ale winnego nie znalazli. No także znikąd żadnych rok, tak trwało to rok czasu.
Trwało to rok. Rok. A przez ten czas jakieś miała pani informacje na temat trwania tego śledztwa?
Tyle, co ja się tam z własnej ręki dowiadywałam, że śledztwo tam trwa, poszukują, że nie, a tak to żadnych informacji więcej nie miałam. Tyle, co ja tam zadzwoniłam się spytać. Oczywiście też miałam jechać, podjechać, ale ja tam byłam chora i tak nie podjechałam. A tyle, co tam zadzwoniłam, czy tam spytać się, czy tam potrzebam maila, czy coś to pisałam, tak, a tak to no niestety nie udało się. No i
No i jak tłumaczą to służby, że nie udało się ustalić sprawcy?
pani prokurator do mnie dzwoniła, rozmawiałam z panią prokurator, no mówię, no nie wiedzą, znaczy powiem inaczej może tak, że z tyle co wiem, że to będzie ważne od daty zdarzenia przez 15 lat, czyli jeszcze w sumie ponad 14 lat. Gdyby się gdzieś dana osoba popełnionego tego czynu gdzieś tam coś potknęła się, czy jak to się mówi, to będzie to wszczęte od nowa. Albo jeżeli mi za pośrednictwem państwa, mediów, czegokolwiek uda mi się coś osiągnąć, to coś może być. Ale ja bym przede wszystkim może powiedziała tak, apelowałabym do tej osoby, żeby ta osoba, która to zrobiła, była na tyle uczciwa i przyszła się dogadała i by się wszystko zamkło. Bardzo bym ta osoba była uczciwa, że no stało się, pomylił się. A ta osoba po prostu to jakby, nie wiem, nic się nie stało. Nie wiem, czy to był dzik, gigant, czy jeleń bez rogów, nie wiem, co ja mam sądzić o tej osobie. A to jak mówię, ja też niedawno tutaj miałam państwa z policji, byłem, czy coś się dowiedziałam, cokolwiek, no ale no mówię, ja nikogo nie mogę ani obwiniać, ani skarżyć, bo mówię, wiatr w polu, którego nie było, albo Ducha Świętego, którego nie widziałam. No. Także mówię tyle, co mogę powiedzieć ze swojej strony. No. Mogę tylko apelować do tej osoby, żeby była naprawdę jak uczciwa, żeby się Dogadałam, czyli ona nie chce, no a może ktoś widział, ktoś słyszał, ktoś miał jakieś zdarzenie, może wspólnymi siłami znajdziemy winnego, no to ja już nie wiem.
Ale wróćmy jeszcze do tej krowy, bo stado jest nieduże, pani do każdego ze zwierząt jest pewnie bardzo przywiązana.
Tak, ta krowa miała na imię Michasia, bardzo przywiązana. Bardzo, to była młoda, 3-letnia krowa, cielna młoda krowa była.
No i krowa zginęła, a pani za to nie dostała żadnego odszkodowania.
Żadnego odszkodowania, żadnej znikąd pomocy, kompletnie. Próbowałam z KRUS-u cokolwiek się dowiedzieć, no to takie są procedury, że dochody w gospodarstwie moje są tak duże, że i tak nie ma żadnej szansy na jakiekolwiek umorzenie czy cokolwiek, nie? Także nie ma żadnych tutaj szans na jakiekolwiek pomoc. Znikąd żadnej pomocy, nikt nic. Powiem króciutko, tak sztuka, tą krowę trzeba było kiedyś zacielić. Ona musiała ileś zjeść, ona ileś musiała wypić, ile trzeba było prądu, jakieś paliwa, żeby tą paszę nagromadzić. Wszystko jakieś są koszta. Może nieduże, może małe. W dzisiejszych czasach dla mnie jest każda złotówka ważna. To jakby po prostu nie mi nie było, może ja bym komuś dała w prezencie, dziękuję, powiedział, nie wiem, co ja mam o tym sądzić, myśleć i robić.
No właśnie,
Bo jestem bezradna po prostu. No jest w tym przypadku jestem bezradna.
jedna strona to pieniądze, a druga strona to właśnie przywiązanie pani.
Przywiązanie, tak, to jest właśnie to przywiązanie. Ile człowiek przez to wycierpiał, to się nawet już nie chce mówić.
No właśnie, ten rok pewnie był dla pani bardzo, bardzo trudny.
Bardzo, bardzo ciężki. Musiałam kombinować, żeby paszę sprzedać, bo miałam troszkę inne plany. Bo miała jedna starsza krówka zejść, a ta młoda wejść. Będę musiała zredukować stado, no bo gdzie mam do kogoś, mam do Pana Boga? Ja rozumiem, że ludzie mają inne sytuacje, różne zdarzenia, ale tak Pan nadmienił, człowiek jest do tego przywiązany, no. No jak ja bym tak cokolwiek przewiniła, no to byście mnie dawno Państwo zamkli. Najlepiej to by było to wszystko sprzedać i mieć święty spokój. Obsiać pole, zboże sprzedać, tylko że człowiek jest do tego przywiązany. I tu jest tak się między młotem a kowadłem. Z jednej strony bym to sprzedała i mam spokój, a z drugiej strony człowiek jest do tych zwierząt przywiązany i to człowieka gubi po prostu, nie?
Do zwierząt i do miejsca chyba pewnie.
I do miejsca, tak, bo ja się tu praktycznie urodziłam się w Kępnie, ale tu się wychowałam. Tu mój dziadek przyszedł, tu rodzice gospodarzyli. No i tak człowiek do tego przywiązany jest, nie?
Ale jeszcze wrócę na chwilę do tej dramatycznej sytuacji. Jedna sprawa to to, że to się wydarzyło, a druga sprawa, no trzeba było funkcjonować dalej, te krowy dalej wypuszczać na pastwisko. Nie obawiała się pani, że może dochodzić do kolejnych takich sytuacji?
Wie pan co, obawiałam się i obawiam się, dlatego w tym roku wszystko praktycznie trzymię w oborze. Zawsze tutaj się pasło na tych łąkach i tutaj to się pasło, wszystko się pasło, bydło na dzień i noc na pastuchu, bo gdyby, jeszcze może tego na pastwisku tutaj, gdyby to na przykład stało się koniec kwietnia, maj, wyprowadziłam, stało się jutro, pojutrze, okej, rozumiem, wyprowadziłam, ktoś nie wie, ale jeżeli ta sztuka stoją, bydło pasie się od kwietnia, maja, sezon, dopóki pozwoli i ktoś strzela do tej sztuki, To ja nie wiem, co o tym sądzić. Nie wiem, no a czy... No pewno się obawiam, teraz to tak nie pasę, bo zawsze to jak mówię, wypasałam, a teraz to trzymam w oborze. Paszy więcej idzie, bo zawsze to było taniej, bo to się na pastwisku najadło. A ile to człowiek jak był upały, to musiał chodzić, przeprowadzać pod drzewa do cieniu, żeby to miał, bo jak tam krowy z tyłu to się pasą, to tam mają cień. Chodzą sobie tutaj, czy tu mają wodę, a to co na kołkach, no to trzeba było przeprowadzić, naprowadzić, to przecież to jakiś nakład był pracy, no i poszło to jak za darmo, jakby nie było, no. Proszę Państwa, no coś chciałabym jeszcze dołożyć. Starałam się z ubezpieczalni o odszkodowanie jakieś, żeby jakieś pieniążki za tą zastrzeloną krowę. Niestety nie udało się, ubezpieczalnia mi odmówiła. No jestem teraz w trudnej sytuacji finansowej, potrzebuję nie tyle, co ja też pomocy, ale jak potrzebuję pomocy na paszę dla zwierząt, bo jeżeli nie będę miała, no to będę musiała stado zredukować, no bo ja nie wykarmię po prostu. Przepraszam, no ale taka jest prawda. Jestem poszkodowana i znikąd pomocy nie mam. Trudno, pasza za droga i będę musiała to sprzedać większość. Może ktoś się zlituje, może ktoś mi jakoś pomoże. No. Za każdą miłą pomoc i wszystko dziękuję. Bóg zapłać.